Kolejny dzień, kolejny booster. Dzień ostatni. <laughs> Liczę na Pikachu E X, ale no szansa jest minimalna, że trafimy to. Kurde, ciężko mi to otworzyć. O! Czyli idealnie. Okej. Raz, dwa, trzy. Praktycznie taki sam feedback jak w poprzedniej, jak w tym. Mm. No już nieważne. Dobra, ostatnia karta. Nic. No, to koniec serii i zobaczymy, co będziemy robić dalej. Raczej będę streamował na Twitchu, więc no. No to co? Nie mogę powiedzieć do jutra, pa.